Pamiętacie napój z fasolek wszystkich smaków albo pączka Łowicza? W Biedronce znalazłam ten oto napój Yumi Yumi, czyli Yummy Yummy. No co, testujemy. Słuchajcie, ten smak to jest liczi chyba. I jakby, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. Tutaj ma takie małe drobinki, są jakieś żelki, nie wiem. No to próbuję. No to co? Zdrówko. Liczi. Sam napój słodki, takie liczi, jak w Żabce. Są te bubble tea, liczi, to dokładnie tak. Spróbuję złapać tą kuleczkę. Złapałam mały kawałek.